Hej, cześć wszystkim, z tej strony Karolina i witam Was na moim kanale bookswan. Tym razem przychodzę do Was z filmikiem First Sentence Challenge, czyli filmiku, w trakcie którego moja siostra, która siedzi gdzieś tam za kamerą, więc jej nie zobaczycie, będzie czytała dla mnie pierwsze zdanie z danej książki i moim zadaniem będzie po prostu odgadnięcie, co to za książka. Z tego co wiem, ma być ich 10, prawda?
Tak.
Dobra, 10. Oczywiście, jeżeli tego typu format Wam się podoba, to zachęcam Was do zostawiania subskrypcji oraz lajków, jak także do obserwacji mnie na Instagramie. Link do mojego Instagrama oczywiście znajdziecie w opisie poniżej, a my przechodzimy już do robienia filmiku. Także zaczynajmy. Pierwszy tytuł.
Dobrze. A zatem pierwsze zdanie. Wiedziałaś?
I to już jest koniec? To ja potrzebuję <laughs> drugie. Poczekaj, czy to jest manga?
Na to pytanie ci nie mogę odpowiedzieć.
Nie no, możesz mi dać jakieś małe podpowiedzi.
No to fantastyka.
Ale czy to jest manga? To jest książka czy manga?
To jest fantastyka.
No dobra, ale książka?
Manga.
To jest manga. Dobrze, to pierwszy mój strzał, wiedziałaś, to bym powiedziała, że to jest Alicja w Krainie Serc.
Prawda?
Jej! Tutaj gdzieś Wam wrzucę okładki. I ogólnie Alicja w Krainie Serc to, tak jak kiedyś wspominałam, jest jedna z moich ukochanych mang. I fragment, który przed chwilą przeczytała mi Zuzia, odnosi się do zasad gry, bo z tego, co właśnie kojarzę, na samym początku Biały Królik mówi o tym, że każda gra ma jakieś zasady. Przechodzimy do punktu drugiego. Trzymajcie kciuki, żeby było 10 na 10.
Książę, jeden z siedmiu wielkich książąt królestwa siedział zasępiony na zalewanym czerwonymi promieniami zachodzącego słońca tarasie zamku.
To jest nadal pierwsze zdanie?
Już skończyło się, ja przez przypadek.
Okej. Okay. Co? Książę 1 z 7?
Jeszcze raz przeczytam. Dobrze?
No.
Książę, jeden z siedmiu wielkich książąt królestwa siedział zasępiony na zalewanym czerwonymi promieniami zachodzącego słońca tarasie zamku.
I ja to czytałam.
Tak.
I to jest fantastyka pewnie.
No bo książę. Czy ja mam tę książkę gdzieś za sobą? Na tej półce? Czy ona jest tutaj, czy jest w innym pokoju?
Tutaj.
Jest tutaj. I ja to czytałam. Książę? Jeden z... Dobra, przejrzyjmy szybko, co ja czytałam. <laughs> To nie jest książka dziecięca?
Nie.
Nie? I to też nie jest manga. Nie, bo to za długie zdanie było. Poczekaj jeszcze raz. Książę, ale jeden z... Jeden z ilu?
Książę, jeden z siedmiu wielkich książąt królestwa siedział zasępiony na zalewanym czerwonymi promieniami zachodzącego słońca tarasie zamku.
Czy to jest Achaja? Nie, bo to się zaczyna inną sceną. To się zaczyna od Achai. Czy to jest coś z Okrutnego Księcia?
Nie.
Nie? Chyba nie będzie 10 na 10. I to jest w tym pokoju?
Tak.
To nie jest nic z Okrutnego Księcia. I to nie jest Achaja.
A to jest Achaja.
To jest Achaja?
Tak.
<laughs> Dobra, <laughs> jest. No dobra, ale ja jako pierwszą podałam Achaję, więc mam punkt, prawda?
Dobra, prawda. No.
Dobra, no. Następne, trzecie.
Potwór nazywał się Wielki Czerw.
Potwór nazywał się Wielki Czerw? To brzmi jak jakiś retelling Alicji w Krainie Czarów. Tego na bank tutaj nie ma gdzieś, prawda?
Nie jestem pewna, musiałabym...
O matko. I to jest zwykła książka.
Tak.
To nie jest manga, ani żaden komiks, nic.
Nie.
Ale to nie jest Ikabok, bo my tego nie czytaliśmy.
Nie, to nie jest.
Okej.
To nie jest książka dziecięca.
Okej, to nie jest książka dziecięca.
W każdym razie chyba mi się nie wydaje, żebyś mi pozwoliła ją czytać albo Michasiowi, więc...
Okej. I tego nie ma tu na półce?
Wydaje mi się, że nie.
Potrzebuję drugie zdanie.
Dobrze. A zatem, niektórzy twierdzili, że to on wydrążył sieć tuneli pod.
To jest jakaś książka, którą czytałam bardzo dawno temu?
Nie wiem.
Sieć tuneli? I to jest książka fantasy.
Tak.
No tak, w sumie mam prawie same fantasy u siebie na półkach.
No a poza tym tam jest mowa o potworze.
I to jest polska książka. W sensie po polsku.
Tak.
O matko. A możesz mi coś podpowiedzieć co do okładki? Jakieś kolory, cokolwiek?
Nie jestem pewna, ale jakby albo tło jest czarne, albo granatowe.
Jednolite?
W sensie tło, bo jest coś na tym tle i jakby, że tło jest takie, jakby to wyjaśnić. Tu jakby jest tło
No.
i są jeszcze jakieś kropeczki takiego jasnego koloru, ale też nie jestem pewna, jaki to kolor. Jest ciemne na pewno tło, takie granatowe albo czarne.
No.
I są takie pomarańczowe, takie jakby ala plamki na tym i jeszcze coś jest na tym, ale ja ci tego nie powiem, bo to jest zbyt, będzie wtedy, ponieważ to będzie wtedy zbyt łatwe.
I to nie jest Zakon Drzewa Pomarańczy.
Nie.
A czy pamiętasz, gdzie ta książka może leżeć u mnie? <laughs> Na której półce?
Nie, niestety, ale nie pamiętam.
O matka. Nie, poddaję się przy tym.
To było zniszczenie i odnowa.
A, dobra. Nawet chciałam przez chwilę powiedzieć, że to może któreś z tych, ale przyznaję, że nie pamiętałam dobrze, bo czytałam to po angielsku. Mam u siebie polską wersję, ale dużą część też czytałam po angielsku. I nie lubię tej serii.
Rozumiem.
O czym już wszyscy wiedzą. Więc dobra, nie będzie 10 na 10, ale i tak to jest tu na półce. Kłamco mały.
Ale ja nie wiedziałam!
To leży tu.
A ja nie wiedziałam!
No dobra.
Mi ta Chiba mi tam <laughs> zasłaniała.
<laughs> Chiba. Chiba. Nie Shiba, ta Chiba ci zasłoniła. No dobra. No dobra, skoro Chiba zasłoniła, no to wybaczam.
Dobrze.
Który teraz? Trzecie, czwarte?
Teraz trzecie.
O, trzecie? Nie czwarte? Czwarte.
Czekaj.
Czwarte.
Tak, czwarte.
No.
Dobrze. Pierwsze zdanie.
Bestia stał w swoim różanym ogrodzie.
Ale to już... No dobra, no to to jest retelling Pięknej Bestii i to jest to, prawda?
Tak, to prawda.
Ha.
Ale w sumie to było oczywiste, bo to jest takie...
Trzeba było nie mówić bestia stał. Trzeba było zrobić stał w różanym ogrodzie, a nie bestia.
Ale bestia to nie jest nazwa własna.
No ale jego tak się nazywa przez całą książkę. No ale dobra, dostałam łatwy punkt za to. Jeżeli ktoś nie wie, to jest to jeden z retellingów właśnie baśni Piękna i Bestia stworzony przez Disneya. Całkiem spoko, chociaż trochę postać bestii straciła w moich oczach po przeczytaniu tej książki, ale bardzo fajny jest retelling właśnie z tej serii z Złą Królową ze Śnieżki. O, i to, co jest fajne, to właśnie z jednej strony mamy jakby normalną twarz tej postaci i z drugiej jest ta już zmieniona. Więc polecam, jeżeli lubicie tego typu retellingi. No, dobra, dawaj. Jestem gotowa.
Kolejna książka?
Mhm.
Wiatr dął z całych sił.
I to jest koniec.
Tak, to jest pierwsze zdanie.
<laughs> Wiatr dął z całych sił. Nie, no daj mi kolejne. <laughs> Albo, nie, dobra, tak, zapytam znowu, czy to fantastyka, jak ja samą fantastykę prawie mam.
Tak, to jest fantastyka.
<laughs> Ale to jest normalna książka?
Normalna książka.
Wiatr dął z całych sił, nie mam pojęcia. Drugie zdanie.
Fruwały.
Czemu nie ma nazwy tego, co fruwało?
Bo to jest fantastyka.
Ale co tam jest? Imię? Co to jest? Czy nazwy po prostu, że smoki?
Nie wiem. W sumie to... Nie mogę.
Wiwerny?
Nie wiem to.
Wiwerny. Wiwerny tam jest napisane.
Nie.
Czy tam jest napisane wiwerny?
Nie.
Bo jeśli tak, to to jest zakon drzewa pomarańczy.
To nie jest to.
No to co tam latało? To jest imię, czy co?
Ja ci nie powiem. No to jest nazwa.
Ale jaka nazwa? Taka, że tylko w tej książce występuje, czy taka ogólnie znana?
Chyba w tej książce tylko.
To poproszę kolejny.
Słońce wisiało nisko nad horyzontem.
No przepiękne te zdania, po prostu całą stronę mi przeczytasz i bym nie wiedziała.
Ja specjalnie taką książkę wybrałam.
Dobrze, jeszcze raz przeczytaj mi wszystkie trzy zdania po kolei.
Dobrze. Wiatr dął z całych sił. Fruwały. Słońce wisiało nisko nad horyzontem.
Jaki kolor ma ta okładka? I ona nie jest tutaj.
Jest.
Jest tu?
Tak? I to jest granatowy. W sensie tło jest granatowe i na tym jest taka główna rzecz taka.
Że co?
Czy to jest to? <laughs> Nie. Nie. Ale to w sumie też jest granatowo-biała, tak to.
Faktycznie okładka.
I to jest tu?
W sensie jakby tło jest na tej okładce takie granatowo-białe.
Czy to jest coś z Okrutnego Księcia?
Nie.
Przecież ja tutaj nic innego nie czytałam chyba.
Co to ma być? I to nie jest dziecięce? Czy to jest dziecięce?
Nic takiego nie mówiłam.
To jest A, dobra, to jest Hilda i Ukryjcy, bo to wafle, te wofle, wafle latały.
To są... Poczekaj.
Wofle albo wafle, to takie kulki puszyste.
Tak.
Zaraz pokażę ludziom. To są fofle. Fofle, fofle. O, to są.
To są fofle, te kulki latające. A o Hildzie wypowiadałam się już wiele razy, więc zapraszam Was po prostu do moich poprzednich filmików. Między innymi do tego, gdzie polecam książki na Dzień Dziecka.
Niewiele jest na świecie miast równie pięknych i potężnych. Niewiele jest na świecie miast równie pięknych i potężnych jak...
I to jest koniec zdania.
Tak.
Niewiele jest na świecie miast pięknych i potężnych jak O Boże. Czy to jest Królestwo Mostu?
Nie.
I to też nie jest drugi tom, Zdradziecka Królowa.
Nie.
Gdzie jeszcze były piękne i potężne miasta? Jeszcze raz, niewiele jest na świecie, tak?
Tak.
Okej. Czy to jest książka dziecięca? Zły jednorożec?
Nie.
Ale dziecięca? To jest dziecięca. <laughs>
I to nie są te ja Zeus i ekipa z Olimpu, że nagle Grecja czy coś? Nie. To jest pierwsze zdanie. I to jest dziecięca. No dobra, wszystkie dziecięce są tu. No to co to jest? Wielka Brytania, Grecja? Nie. Nie. A że korona z roszpunki? Nie. No dobra, lecimy dalej. Co to może być? Niewiele jest na świecie miast pięknych i potężnych jak. Tak? I na pewno to jest dziecięca, która jest tutaj gdzieś na półkach. O Boże. Że co? A że Mroczne Wzgórze? Nie. Nie, bo ja to dawno czytałam, więc już mogłam nie pamiętać. Przez połowę odcinka teraz będę plecami do widzów. Ale cóż tam. No to nie, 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 nie. Czy chcesz kolejne zdanie? Nie.
Chcę podpowiedź, co to za kolor. Albo dobra, no dobra, przeczytaj mi kolejny. Nie będę teraz otwierać po kolei książek dziecięcych.
Dobrze. <laughs> Poczekaj jeszcze raz. Codziennie przybywały do niego tłumy.
Do tego miasta.
I to jest książka dziecięca leżąca tu? Bo dla mnie to brzmi jak baśnie osobliwe.
Nie wiem.
No ale dobra.
W sumie to baśnie osobliwe to są baśnie, więc dla dzieci może i tak.
Nie. No ale się pytałam, czy to leży tu.
No tak, leży tutaj.
No to nie są baśnie osobliwe.
Jeszcze jedno?
Nie, daj mi znaleźć.
O nie, czy to jest Monster High? Nie! <laughs> No dobra. Ale w sumie faktycznie do Monster High by też pewnie pasowało. Tam coś było z przeprowadzką na początku. No. I to nie jest Alicja. Nie. To nie jest Banzai. Nie. Kolejne zdanie? Nie. Malutka czarownica to też to nie jest. I też niedawno dawno we śnie. Nie, bo to się zaczyna scena na zamku.
No przecież tu już nic nie ma.
Przeczytać ci kolejne zdanie?
No musisz.
Dobra. Do miasta śpieszyli kupcy i żołnierze. Jeszcze raz, poczekaj.
I to jest książka na pewno, którą czytaliśmy razem?
Dobra.
Czytaliśmy ją? Czy ty mi wyjechałaś z czymś, czego ja w ogóle nie czytałam?
Poczekaj, przeczytam to zdanie.
No ale czy to jest książka, którą czytaliśmy razem?
Później ci powiem.
Nie no.
Tak, w sumie to tak.
Całą przeczytaliśmy. Razem. Że ja wam czytałam. Tak? Tobie tylko czytałam?
Nie, Michaś też słuchał.
No to się pytam, czy wam czytałam.
Dobra, poczekaj, przeczytam ci kolejne zdanie.
No ale odpowiedz na moje pytanie, to może zgadnę.
Ale to jest, jak ja ci powiem, to od razu będziesz wiedziała.
No dobra, no mów. Zaraz wyjdzie, że to jakiś ikabok albo nie wiadomo co, albo kucyki pony. Kucyki pony? <laughs> Tak? <laughs>
Dobra, czytam. Do miasta śpieszyli kupcy i żebracy, wędrowni, muzykanci i podróżni z dalekich krajów.
Ja niby po tym miałam wiedzieć, która to jest książka dziecięca. Z jakiej paki?
Aha, czyli poddajesz się?
No tak.
Dobrze. To był Aladyn, książę rozbójników.
Boże człowieku, ja to czytałam, jak byłam w podstawówce.
<laughs> Jestem potworem. Powiedziałaś te, które czytałaś. Nie powiedziałam.
No dobra, ale powiedziałaś mi jeszcze, że ja wam to czytałam, a ja wam tego nie czytałam, kłamco mały.
No ale wszyscy...
Ale się pytałam, czy wam czytałam. Nie.
Ale jakby to... No bo próbowałam...
Dobrze, ale pokażę wszystkim. To jest ta piękna książka, która ma już w huk nie wiadomo ile lat, zaraz wam powiem. Cała się rozkleja. Jest z 97 roku, jest starsza ode mnie. Czytałam ją pewnie jak miałam jakieś 6-7 lat. Więc bardzo dawno temu. I na dowód Jaka jest stara? Zobaczcie, ona się cała rozkleja, ale zobaczcie, mimo że jest stara, jest w bardzo dobrym stanie. I tutaj trochę taka mała anegdotka, bo wydawnictwo Egmont zrobiło gafer, wydając tę książkę. Zaraz wam pokażę. O, na stronie 32 zrobili błąd w druku i z przeprosinami dodali taką karteczkę, której i tak teraz dobrze nie widzicie, co na niej jest napisane, ale chodzi o to... O, coś widać. Ho. Tak, chodzi o to, że tutaj jest fragment tekstu, który nie znalazł się w książce, więc dorzucili po prostu taką zwykłą karteczkę nadrukowaną z przeprosinami, że jest to jakby uzupełnienie fragmentu tekstu. Więc tyle z mojej anegdotki i to był cios poniżej pasa, <laughs> nie żeby coś. Ale dobra, i czuję się oszukana.
Byłam przygotowana.
I to jest koniec zdania.
Tak.
Na co byłaś przygotowana? <laughs>
Na twoją rozpacz!
Tak, na moją rozpacz. Byłam przygotowana. Czy to są rywalki?
Nie.
Królestwo Mostu?
Nie. To nie jest na tej półce.
Cud miód malina?
Nie.
Nie. No drugie mi daj.
Dobrze. Po południu sprawdziłam kręgi ochronne, zasadzki, pułapki, wnyki.
No to... Więc jeżeli to nie jest cud miód malina, to to będzie coś z Dorą Wilk, więc ropuszki?
Poczekaj, sprawdzę. Nie.
Dynia i Jemioła?
Tak.
No dobra, wiedziałam, że coś z Dorą Wilk. Tutaj też wam gdzieś wstawię okładkę. I o tej książce też się już chyba kiedyś wypowiadałam. Jak wiecie, ja kocham od tego roku twórczość Anety Jadowskiej, więc polecam, polecam, polecam. I możemy przejść do kolejnego punktu.
Dobrze. Rozbierz się.
I to jest początek książki, którą ja czytałam?
Chyba tak.
Że co? I to jest koniec zdania.
Tak.
Nie no, daj mi kolejny. Co to jest? Co ja czytałam? Boże. Rozbierz się. Początek zdania. Dzieci, nie słuchajcie, jeżeli to jest coś złego. Ale nie, no dobra, śmieszkuję sobie, ale dawaj, kolejne zdanie.
Co? Aż zamrugała.
I to nie jest z Okrutnego Księcia?
Nie.
Nie, bo to jest później, coś takiego.
Kolejny.
Dobrze. Urzędnik zerknął na nią nad swoje książeczki.
Urzędnik? <laughs> Boże, ona miała się rozebrać, jakiś urzędnik na nią patrzył. <laughs> To jest na bank coś starego i brzmi jak jakaś lektura szkolna.
Ale to nie jest lektura szkolna.
I to, nie no, na pewno to nie jest książka dziecięca. <laughs> Rozbierz się. I urzędnik na nią patrzy z nad książeczki. Boże. Nie osądzajcie mnie po tym fragmencie, ja nawet nie wiem, co to jest. Jesteś pewna, że ja coś takiego czytałam?
<laughs> Jestem pewna.
Jesteś pewna, czy nie?
Nie jest.
Czemu nie jesteś pewna?
Zapomniałam, no dawno wybierałam tę książkę.
<sighs> Poproszę... A nie, to były już 3 zdania. Poproszę jakąś inną podpowiedź. Albo kolejne zdanie.
To jest chyba fantasy.
No, jak większość książek na mojej półce, no.
No dobra, to kolejne zdanie.
Miało być first sentence challenge, a już co, czwarte zdanie lecę. Dobrze, dobrze Karolina, oby tak dalej.
Dobrze.
No.
Jeśli już musisz, idź do niej.
<laughs> Czy to jest znowu coś z tej serii Cieni i Kość i tak dalej?
Nie.
Nie, dobra. O Boże. Ja to czytałam.
Nie wiem.
Przeczytaj mi wszystko jeszcze raz.
Dobrze. Czekaj, już ci czytam.
Może ten film to będzie jeden wielki mem, jeżeli chodzi o moje wyrazy twarzy, ale dobra.
Rozbierz się, co? Mhm. Aż zamrugała. Urzędnik zerknął na nią z nad swojej książeczki. Obowiązkowa procedura zapobiegania
A, dobra, ja wiem, co to jest. Boże, ja się tak zastanawiam, bo to brzmiało jak naprawdę jakaś lektura szkolna. W ogóle to brzmi dla mnie na początku jak Zbrodnia i kara. Ty tego nie znasz. Ale to jest... O Boże, ta książka, której nie lubię. <laughs> Wojna makowa.
Tak, dobrze.
Tak, bo ona się zaczyna sceną egzaminu głównej bohaterki. Dlatego kazali jej się rozebrać, żeby sprawdzić, czy nie ma jakichś ściąg.
A chciałam tylko powiedzieć, że przepraszam za to, że jedno zdanie pominęłam i jakby inne zdanie przeczytałam i to trochę cię zmyliło.
Dobra tam, ale zgadłam.
No ale po czwartym zdaniu.
Ale jest.
Ale po czwartym.
Ale jest!
Ale po czwartym.
No słuchaj, jak ktoś mi mówi, że pierwsze zdanie książki to jest rozbierz się, <laughs> jakiś urzędnik patrzy na jakąś biedną dzieboję z nad książeczki, no to No dobra, ale tak czytałam to.
Dobrze, dobra. Kolejne?
Mhm. Ile jeszcze nam książek zostało do końca?
W sumie to jeszcze dwie.
Okej. Postarajmy się odgadnąć te dwie. Może się uda.
Dobra, to akurat będzie proste. To jest za to, co wcześniej przeżyłaś.
Dobra.
Osobliwi mieszkańcy wioski żyli bardzo skromnie.
To są baśnie osobliwe?
Tak.
Bo osobliwi mieszkańcy. I swoją drogą bardzo Wam polecam. Tutaj gdzieś wstawiam okładkę. Baśnie są przecudowne. Zuzia także poleca, prawda?
Tak.
Są naprawdę super.
Dobrze. Idiota skończony!
O Boże, to z czegoś kojarzy. To jakaś postać mówiąca, tak?
Tak.
I to jest pierwsze zdanie.
Tak. Chociaż nie, poczekaj.
A ja wiem, co to jest! To jest Cud Miód Malina Anety Jadowskiej.
Tak! Tak!
Tak, tak, tak. To się zaczyna właśnie sceną, gdzie główna bohaterka narzeka na swojego chłopaka, bo przez pewną rzecz zmieniła go w kozę. Ale nie mogę wam powiedzieć dlaczego. Ale tak, Cud Miód Malina to jest kolejna książka, którą powinniście kochać. Polecamy, polecamy, czytajcie Anetę Jadowską.
A to dlatego na okładce jest koza.
Tak. <laughs> Więc jak widzicie, udało mi się uzyskać, nie wiem, 7, 8 na 10 punktów, coś w tym stylu.
No, coś w tym stylu.
Czasami było trudno, były i też łatwiejsze momenty, zależy jak dawno czytałam daną książkę typu Aladdin. Ale dobra. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Tak jak wspominałam, proszę o zostawienie lajków, jeżeli Wam się to podobało, o zostawienie subskrypcji oraz obserwacji na Instagramie i życzę Wam po prostu miłego dzionka, weekendu, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, po prostu mile spędzonego czasu, zarówno w pojedynkę, jak i z osobami bliskimi. Cześć!